Nazywam się Maciej Kawecki, jestem naukowcem, dziennikarzem technologicznym, popularyzatorem nauki. Nie lubię słowa influencer. Nawet ostatnio któryś z naukowców, z którym przeprowadziłem wywiad, powiedział, żebym się w ten sposób nie nazywał, bo jest to w jakiś sposób obrażające. Dlatego, bo to jest worek, w którym znajduje się bardzo wiele osób, w tym również takich, z którymi działaniami bym się nigdy nie utożsamił. W Stanach Zjednoczonych, kiedy ten zawód się kształtował, używano określenia Key Opinion Leader, czyli ktoś, kto po prostu kształtuje opinię publiczną w danym obszarze. Ten termin jest dla mnie bardziej właściwy. Zdecydowanie mówienie o nauce w internecie, dlatego, bo kiedy mam e, audiencję, to oni po prostu tam są. Natomiast w internecie w każdym momencie można kliknąć przycisk i odwiedzić inny kanał. Dzisiaj skupienie atencji, uwagi e, widza internetowego na tematach nie real-time'owych, niekontrowersyjnych, trudnych bardzo często jest trudne. Jeżeli chcecie wygrać tę rekrutację, to kierujcie się w tej rekrutacji pasją. To, co cechuje każdą osobę w moim zespole, to jest pasja.